Cześć wszystkim, moi drodzy, woda. Jak to pięknie brzmi. To jest zdecydowanie mój ulubiony napój, ale dzisiaj nie będziemy sprawdzali tylko wody, ale będziemy sprawdzali wody smakowe. Jest ich wiele, wiele firm, wiele marek, która w takim razie jest najlepsza. Oczywiście musimy też powiedzieć sobie wprost, że nie jest to tak zdrowe jak sama woda, ale oczywiście też zobaczymy, kto dzisiaj wygra, która woda smakowa jest najlepsza. Zaczynamy. Tutaj to w ogóle to jest sok. To już kompletnie nie jest ani woda, ani nic. To jest tak, ta jest z Jonagoldów, to jest szarej renety. <laughs> Zozole? Co tu się zadziało?
Jesteś gotów?
Jestem.
No to zakładaj opaskę. Będą raz, dwa, trzy, cztery dyscypliny, czyli cztery smaki. Zacznę od tych, których mam najmniej, bo strasznie ciężko było je w ogóle dorwać w tych samych kompozycjach smakowych.
Dobrze.
Możesz wymienić firmy w ogóle, które mają, jakie firmy sprzedają?
Żywiec, Nałęczowianka, Jurajska.
Nie ma. Nie ma na Łęczu.
Nie ma Nałęczowianki?
Nie znalazłem, nie było w ogóle. Hortex ma jeszcze. Żywiec, tak.
Hortex? No dobra, no to jedźmy z koksikiem. Pierwsza woda. No, chyba jabłkowa, ale zobaczymy. Tak. Na 100% jabłkowa. No taka dosyć intensywna. Już taka podchodząca pod taki trochę zdezelowany sok jabłkowy. Bardzo intensywna, lekko gorzkawa, wcale nie jest mocno słodka, nawet niezła. Druga. Ta już słodsza będzie, chyba po samym zapachu można powiedzieć. Ta słodsza.
A jest informacja zero dodatkowego cukru.
Tak? A słodsza jest. To jest tak, ta jest z Jonagoldów, to jest szarej renety. <laughs> O, ta najfajniej pachnie. Ogólnie smaczne. Ogólnie smaczne. Nie można powiedzieć, że to jest jakieś dziadostwo. Te dwie do siebie są bardzo podobne. Ta i ta. Ta trochę się różni smakiem. Chyba najlepsza ta. Pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce. 7, 6, 5. Żywiec? Nie wierzę. Zawsze mi się wydawało, że żywiec jakoś taki z tymi wodami średnio gra. No dobrze, czyli tak, żywiec numero uno, później Hortex Aqua i Kubuś najmniej. Zero dodanego cukru. Nie dodaliśmy tutaj żadnego cukru, ten cukier pochodzi wyłącznie z owoców. Aha, mówisz, że tu. No, ta jest zielona całkowicie, ta jest biała.
Powiem ci, że będzie naprawdę ciekawie.
Podobne te.
Męczące w ogóle?
Niekoniecznie.
Nie?
Myślałem, że będzie gorzej. Dawno tego nie piłem w ogóle.
W tym zestawieniu 4 produkty i jednym cię zaskoczę, mam nadzieję.
No to drugie zestawienie. Malinowa albo truskawkowa. No to malinowa.
Malinowa.
Bardzo lubię. W ogóle maliny uwielbiam. W porządku. Taka mocny smak. Gładka, nie no, nie chropowata. <laughs> Dawno tego nie słyszałem. W porządku. I tak nawet dosyć niesłodka. Dobrze. Druga. Bardzo podobna. Wręcz identyczna. To nie jest to samo?
Nie.
Na bank.
Na 2.
Dobra. Na dwa banki. Nie są takie słodkie. Większą słodycz odczuwałem w jabłkach. Tu jest mniejsza. Trzecia. Bo tu w ogóle nie ma żadnego zapachu. Ta jest bardzo delikatna. Tutaj jakby trochę za mało tego smaku, chyba że to właśnie takie ma być. Mało wyrazista, jeżeli ktoś lubi mocno wyraziste smaki, no to zdecydowanie tu i tu. To jest dla mnie w ogóle identyczne. Mhm. Ta niezła. Raz, dwa, trzy. No, grają w tej samej lidze. Ta jedna inna, delikatniejsza. Ja lepsza.
Gorsza czy lepsza?
Ja bym poszedł tutaj, ponieważ ja lubię smaki nie takie mocne. Ja dla samej wody mógłbym się tego napić. Ta jest tak muśnięta, tak jak czasami dodajemy do wody cytrynę, żeby tylko nam dała taki posmaczek, a nie, że napój cytrynowy.
Ile punktów?
No też 7. Też 7, ta 6 i te 2 po 5, bo ta jest kapkę lepsza niż te. Aha, to jest ten. Zozole? <laughs> Co tu się zadziało? Coś te kubusie cienko mi grają.
Ten żywiec widzę, że ci zaczyna podchodzić.
No i to
Wiesz co, tutaj była instrukcja, żeby na 200 ml dać 2 łyżki stołowe. Dałem 2, pewnie można dać więcej.
może dać więcej.
I ten smak byłby bardziej intensywny.
Tak. No dobrze, zobaczymy w ogóle, kto wygra, bo to mnie dosyć interesuje. Są wszystkie?
Jest 5.
Wow! Ale dużo. Co to będzie? Cytryna. Mhm. O. Sztuczniak. Tu mało taka mała dawka naturalności występuje w tej wodzie. Jest to woda głównie taka podchodząca trochę pod izotonik. Tak bym to widział. Nie smakuje mi. Tutaj bardzo delikatnie. No, ta dobra. Lekko muśnięta smakiem cytryny.
Nie jakiejś bombowej. Jakoś tutaj w tych wodach jest tak, że one mają taki ten drugi posmak, taki plastikowy. I to mnie właśnie trochę przeszkadza, dlatego zawsze będzie dla mnie to trochę, zawsze będzie to dla mnie takie nonsensowne, że jak jest woda cytrynowa, no to... No ja wiem, że otwieramy butelkę i pijemy i nie musimy nic robić, ale no woda z dodatkiem cytryny i mięty to jest w ogóle, no majstersztyk. Tutaj jest chyba powtórka z rozrywki. Praktycznie to samo co pierwsza, tylko że ta mniej plastikowego posmaku i mniej słodka. To też samym lepsza. No w porządku. Zobaczymy teraz tę. Bardzo kwaskowa i bardzo... To jest w ogóle chyba żywiec. Nie wiem dlaczego, ale tak jakoś mi się kojarzy ten smak na podstawie tych, które gdzieś tam już dzisiaj próbowałem. Po co ja to powiedziałem? Straciłem teraz wiarygodność.
No właśnie, wstrzymuj się z tymi osądami.
No, straciłem wiarygodność, bo jak teraz bym powiedział źle, to jest...
Wstrzymuj się.
A, cholera. Może być. Oj nie, ta najgorsza.
Która była najlepsza?
Ta druga, to jest to?
Tak.
To ta jest najlepsza. I teraz tak, tutaj w tej ostatniej jest to bardziej już napój. Ja bym w ogóle powiedział, że to jest taki nawet sok. Tutaj, żeby powiedzieć, że to jest woda o smaku cytryny, to jest kompletnie nieprawda. Tutaj jest... No i ona chyba tak mi naprawdę tutaj najbardziej smakowała. Tutaj posmak plastiku, w tej troszeczkę już mniejszy. Ta z kolei, no, bardzo podobne. Ta się wybija.
No dobra. No bo ja tutaj dodałem ci jeszcze dla jakby podkręcenia jakby sok do rozrobienia. I jak myślisz, w którym jest ten sok?
Myślę, że właśnie w tym.
Dobra, przydziel punkty i...
Dobra. No ale to mi kurwa tak nie smakowała jakoś zarobiście. <laughs> No nie, no to jest dla mnie też 7. Tu będzie 5, tu też 5, tu w sumie też 5. Bo to wszystkie takie same. No i ta będzie miała mniej, ta będzie miała 4. Ta jest poniżej oczekiwań. Żywiec słabiutko teraz. <laughs> No niby to najlepsze, ale to wolę tutaj sam cytryny niż takiego czegoś wam powiem. Po co to takie coś robić? No ale no najlepsze. No najlepsze zdecydowanie z tego wszystkiego. To, no one są te dwie i ta trzecia bardzo do siebie podobne. Super wręcz. To jak pijecie, to jest prawie to samo. No to zapraszamy na lasta. Dobrze. Co my tu mamy? Co to za smak? Truskawka. Bardzo taki, no fabryczny. No co tu dużo mówić, to jest, od razu to czuć. To w ogóle nie powinno się nazywać wodą. To nie jest woda, to jest napój. Bardzo mocny, skoncentrowany, taki jakby nie za dobrze wymieszany. Średnio mi smakuje. Ten w ogóle ten smak mi chyba średnio leży. Dalej. No ten lepszy. No taki kurczę też, no lepszy niż tamten, ale no nierwą. No nierwą tutaj misia.
O, ten jest lepszy.
Jaki smak?
<laughs> Ten jest lepszy, dlatego że ten ma takie, jak to dobrze ująć, takie większe stadium naturalności. Te tutaj to czuć, że to jest coś innego. Natomiast tutaj mamy tę naturalność gdzieś zachowaną. Jeden. Tutaj to w ogóle to jest sok. To już kompletnie nie jest ani woda, ani nic. Bo nie, nie. To w ogóle najgorszy ze wszystkich. Ten smak. Nie leży mi w ogóle. Bardzo chamski, agresywny, taki nie wchodzący w...
To jest ten moment, żebyś powiedział.
Właśnie zaraz powiem, ja wiem, dokładnie wiem. Ja muszę być, wiesz, z okularami, bo jak zamalują twarz i kurde pójdę za ZK, kurde. <laughs> O, i tu będzie dobrze. Tu bardzo delikatnie. To jest sok, który sam zrobiłeś. Ale to tamte soki były lepsze. O dziwota wygra to. To jest zwycięzca tej kategorii, natomiast smak ten jest średni. To jeden.
Naprawdę?
Naprawdę, to w ogóle mi nie smakuje. Jeden. One są wszystkie poniżej oczekiwań, czyli 1, 4, 4. To jest ten mój?
Tak.
To ten ma 6 i ten ma 5. Co to wygrało? Zozol? Hortex. Boże, jak dziwnie tutaj w tym filmie. Wszystko jakoś tak nie po kolei. No ten żywiec, no nie, lepiej odtwarzają inne smaki. Co to tak, nie? Pamiętajcie, moi drodzy, że ten film możecie otworzyć też w waszym domowym zaciszu, bo są to testy konsumenckie, które można przeprowadzać gdzie się chce i jak się chce, a ja tylko wyrażam swoją subiektywną opinię po procesie. <laughs>
Lubię ten moment.
To ja też. Także no tak to wygląda, no. Ale ten słabiej. Ta truskawka, to lepsze były smaki. Dobra, zawijamy manatki i widzimy się na podsumowaniu. No to dajmy podsumowanie w takim razie.
Trzy pierwsze miejsce.
No trzy pierwsze, tak.
No bo to jest ex aequo.
Oczywiście. Dwa soki, znaczy soki, dwa... Co to w ogóle jest? Syropy. Dwa syropy. No i żywiec jabłko. Przed tym filmem, gdyby ktoś mi powiedział, że z wód smakowych to będzie lider zestawienia, to bym w to nie uwierzył. Bo zawsze wybierałem, jak już kupowałem, to smak cytrynowy z żywca, a nie jabłkowy.
I nigdy jabłkowy.
Nigdy. No a tutaj patrzcie, no. Jednak całe wypiję.
Całe wypiję.
Z tych wód smakowych, no ten mi naprawdę najbardziej smakował. No co tu dużo pierdzielić. A to, no jakoś lepiej, sam mogę sobie dokładać tego smaczku owocowego, a nie być mocno skoncentrowany na tym, co tutaj kupujemy. Ja wiem, że to problematyczne, dolej, coś tam. Najlepiej to pijmy wodę. Tak będzie w ogóle najlepiej, bo to jest takie, wiecie. Niemniej jednak myślałem z początku, że będzie gorzej, później było lepiej, później znowu było gorzej, ale te trzy wodzionki, czyli dwa syropy i to w moim subiektywnym zestawieniu wygrały. Dajcie znać, jaką wy wodę smakową pijecie i widzimy się w kolejnym materiale. Dziękuję, moi drodzy, bardzo serdecznie za dzisiaj. Widzimy się wkrótce. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Także na koniec subskrypcja tutaj na tym kanale, a później jeden drugi film dla ciebie. Pa!